Drugi dzień Daily. Czy można go lepiej zacząć niż świnką Peppą?
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Witam widzowie! Kolejny dzień, czyli kolejne okienko w naszym YouTube'owym kalendarzu adwentowym u Profcia. Jeśli nie wiecie jeszcze, o co chodzi, to śpieszę z wytłumaczeniem, chociaż więcej wytłumaczę wam w poprzednim filmie, który macie w opisie. Ale tak streszczając, to od wczoraj, czyli od 1 grudnia, aż do 24, czyli do Wigilii, na moim kanale filmy będą pojawiać się codziennie. Jest to prezent ode mnie dla was w formie kalendarza adwentowego, takiego youtubera, że razem ze mną możecie odliczać do świąt i codziennie otwierać nowe okienko, w którym jest nowy film. W dzisiejszym okienku czeka nas bajka, czyli świnka Peppa. A co będzie jutro? Nie wiem, musicie się przekonać sami. Przychodząc jutro o godzinie 16, ponieważ filmy codziennie są o godzinie 16. Więc ustawcie sobie budzik i lepiej go nie wyłączajcie. Punkt 16 każdego dnia aż do Wigilii. Ja mogę was tylko zapewnić, że będzie fajowo i super śmiesznie, bo tak czadowego kalendarza adwentowego nie znajdziecie w żadnym sklepie. Jest on tylko tutaj i tylko u mnie na kanale Profcio. Ale jest też jeszcze jeden kalendarz, który znajdziecie w sklepie, czyli taki. On to nie jest sponsorowany odcinek. I dzisiaj jest drugi, czyli otwieramy okienko numer 2 i zobaczmy, co nas czeka. A jako że to jest kalendarz z zabawkami, to czeka nas w środku zabawka. Jaka? Otóż taka. Czy to kryształ? Mamy taką o kuleczkę, piłeczkę, nie wiem, co to jest. Na przykład w pierwszym dniu było coś takiego, nie? To może to razem, może to się jakoś łączy. Teraz to wygląda jak planeta. Nieważne, bo przejdźmy do tego, co faktycznie jest najważniejsze i do tego prawdziwego kalendarza, czyli do dzisiejszego odcinka Świnki Peppy.
Złota rybka.
Jest śliczny słoneczny poranek.
Nieprawda. Jest brzydkie, ciemne popołudnie. Tak naprawdę to już wieczór, bo nagrywam ten film o 18. A do tego jestem youtuberem, który chodzi spać o 5 i wstaje o 15, przez co w okresie zimowym nie wiem, że istnieje słońce.
Tata świnka jedzie do pracy samochodem.
Szkoda, że nie na deskorolce. Chciałbym zobaczyć tatę świnkę na deskorolce. A bardziej tatę świnkę na ziemi, bo deskorolka raczej by nie wytrzymała, więc tata świnka by poleciał glebę i by się turlał, więc nadałby prędkości w sumie, nie? Jeszcze szybciej by było.
Czas na śniadanie, rybko.
Mama świnka karmi złotą rybkę.
Ile ona tam jej tego nasypała? To jest rybka, nie świnka. Ona nie musi jeść tyle co wy. Dajcie jej spokój. Nie każdy chce wyglądać jak tata świnka, okej?
Mamusiu, rybka wcale nie chce jeść.
Dajcie jej jakiś appetizer czy coś, by niejadek zjadł obiadek. Ty. A co jeżeli to tak naprawdę działa tylko na obiad? By niejadek zjadł obiadek, czyli jak dasz mu na śniadanie, to on nie zje śniadania. Appetizer trzeba dać tylko i wyłącznie na obiad. Czyli jeżeli macie dziecko, które jest niejadkiem, to nie robicie śniadań, nie robicie kolacji, robicie tylko obiad. 3,5 tysiąca kalorii, jedno danie o 16.
O, może ona jest chora.
A może nie jest po prostu głodna? Zresztą jak ma być, jak ty codziennie rano sypiesz jej tyle żarcia, ile ona powinna zjeść w ciągu tygodnia?
Zadzwonię do pani doktor Chomik.
Dzień dobry, mówi doktor Chomik.
Dzień dobry, pani doktor. Nasza złota rybka nie chce nic jeść.
Jest bardzo smutna.
Też byłbym smutny, gdybym był zwierzakiem zwierzaka. Co dopiero, gdybym był rybką świnki Peppy. Wtedy chciałbym się utopić.
Musicie swoją złotą rybkę przywieźć do mnie.
Oj, musicie do mnie przywieźć, tak, musicie ją do mnie przywieźć, tak, tak, musicie mi dać pieniądze, znaczy przywieźć rybkę, tak.
Och, tatuś zabrał nasz samochód. Jak się dostaniemy do weterynarza?
Przeturlajcie się, już to przerabialiśmy. Turlanie się z górki nada wam super prędkości, będziecie prawdopodobnie o wiele szybciej, niżeli byście jechali autem czy autobusem, czy czymkolwiek innym. Macie idealne kształty po to, żeby sturlać się. Bardzo szybko się sturlać. A patrząc na ceny paliw, to już w ogóle turlanie się to jest jedyny opłacalny środek transportu.
Pojedziemy autobusem.
Autobusu też nie ma, pan kierowca zabrał.
Och, świetnie, świetnie.
Jakie świetnie. Nikt nie lubi jeździć autobusem. Wiesz, kto używa komunikacji miejskiej? Pijaki i stare baby. Tam nawet nie ma gdzie usiąść, bo mohery robią sobie meeting w autobusie.
To jest przystanek autobusowy.
Brawo, panie lektor, trafne spostrzeżenie. Mi przez moment zdawało się, że to jest miejsce dla prostytutek. A na tablicy po prostu wypisane są godziny otwarcia. Ale masz rację, masz rację. To tylko przystanek autobusowy, po prostu głupi ja, głupi ja.
Według rozkładu jazdy następny autobus powinien być o 10:00.
Według rozkładu jazdy autobusy u was jeżdżą tylko przez 3 godziny. Czy życie w Śwince Peppie toczy się od 9 do 12, a potem już godzina policyjna, nikt nie może wychodzić z domu.
A która jest teraz?
10:00.
Czyli następny autobus powinien być teraz! On już powinien stać! Ba! On już powinien odjeżdżać! Uciekać wam sprzed nosa, kiedy będziecie do niego biec! Wszystkie autobusy tak robią. Kiedy już biegniesz, chcesz wejść do drzwi, już podnosisz nogę, to kierowca zamyka drzwi i odjeżdża. A ty musisz stać kolejne 2 godziny i czekać na następny autobus. Zawsze to robią. Tyle straconych godzin przez tych kierowców. 12 sekund spóźnienia. Zgłaszam to do pani przełożonej, czy kogo tam macie w autobusiarzu.
Ile biletów?
Wszystkie! Wyskakuj z bilecików, to napad!
Jeden normalny i dwa ulgowe.
A rybka? Za rybkę też trzeba zapłacić, to też jest zwierzę, tak jak wy.
Jeden dla rybki, proszę.
Rybki nie płacą.
Rybki nie płacą za bilety w autobusie? Nie róbcie z tego memów, przepraszam.
Odjazd! Odjazd!
To tam w gratisie macie też jakiś mocniejszy towar do tych bilecików. To dlatego dzisiaj znalazłem niebieski kryształ w tamtym kalendarzu. To samo dostaliście do biletów i pewnie położyliście pod językiem. Po czymś takim zawsze jest niezły odjazd.
Pan Byk czeka na autobus. Mu! Poproszę jeden bilet do sklepu muzycznego.
Chyba do chirurga, bo coś ci w dupie utknęło, drogi kolego.
Dzień dobry, panie byku. Jedziemy do weterynarza ze złotą rybką.
To złota rybka jedzie z wami do weterynarza, psychole.
Ojej! Źle się czujesz, złota rybko?
Ona mówi dzień dobry.
Ona mówi ból, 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 ból. A tłumacząc na ludzki, wypuśćcie mnie patusy, dajcie mi żyć, ratunku!
No tak. Może twoja rybka chciałaby posłuchać, jak gram na tubie.
Może nikt nie chciałby tego słuchać? O, oj, przepraszam. Rozumiecie to przez ten stres, nie? Drugi dzień daily, jeszcze przede mną 22 dni.
Dźwięk jest dziwny.
Też jesteś dziwna, więc się nie odzywaj.
Racja! Dlatego jadę do sklepu muzycznego, do naprawy.
O!
Pani owca, pani kot, pan zebra.
O, Zebo, widzę, że troszkę ci się przytyło. A w sumie co się dziwić, jak on wpierdala każdego youtubera, o którym nagrywa film.
Dzień dobry, Madame Gazelo. Wieziemy naszą złotą rybkę do weterynarza.
O, rybka jest chora.
Ta rybka jest akurat najzdrowsza w całym tym odcinku. To wy macie problemy.
Polubiła panią.
Albo planuję panią zamować, z zimną krwią.
<laughs> Jeździ autobus w koło wciąż.
No jeszcze nam tego brakowało, żeby Peppa zaczęła śpiewać. Czy my już i tak nie przeżyliśmy wystarczająco tortur?
Koniec trasy!
Chore zwierzęta czekają na wizytę.
Widzimy tu m.in. chorego pana psa i panią pies oraz jakiegoś kota i niedźwiedzia. Nie wiem, wszyscy tam są chorzy. Prawdopodobnie nawet ten stolik ma nierówno pod sufitem. Aha, no, czyli wszyscy czekają na wizytę ze swoimi zwierzakami, ale nie! Państwo świnkowie muszą wejść pierwsi! Oni się p***dają, taką, wchodzą są. Świnka Peppa to jest prawdopodobnie jakiś najgroźniejszy mafioza u nich w mieście i po prostu wszyscy się boją, więc wpuszczają ją bez kolejki.
O, to jest ta smutna rybka, która nie chce jeść?
Nie, ta jest wesoła, smutna już się kręci w kibelku.
Tak, proszę zobaczyć.
Rybka je z apetytem.
Czyli miałem rację, appetizer działa tylko podczas obiadu. Śniadanie nie zjadła, ale pyk, obiad wsunęła, no normalnie jakby nie jadła przez tydzień. Warto zapisać, moje dzieci będę karmił tylko obiadami.
Och, a w domu nie chciała jeść.
Ona tam nie chce jeść, mieszkać, żyć, nie ma co się dziwić. Nawet tata świnka spierdolił samochodem, żeby być jak najdalej.
Może twoja rybka w domu trochę się nudziła, a dzięki ciekawej podróży apetyt jej wrócił.
Aha.
Masz, Peppo, zdrową i bardzo szczęśliwą rybkę.
Do czasu, bo rybki trzymane w takiej kuli bardzo szybko chorują i bardzo szybko wywracają się brzuszkiem do góry.
Jest śliczna.
Dziękuję, pani doktor.
To będzie 300 zł.
Mama świnka, Peppa i George wracają autobusem do domu.
Pan Byk wraca z naprawioną tubą.
Naprawa tuby zajęła tyle samo czasu, co powiedzenie, że rybka jest zdrowa.
Madame Gazela i jej znajomi wracają z zakupami.
To dalej rybka, czy u tego weterynarza transformowali ją w jakiegoś mini delfina.
Dzień dobry, skąd wracacie?
Od rzeźnika. Szynki na obiad brakowało, to upiliśmy Pepie pół dupy.
Byliśmy z rybką u weterynarza. Już jest zdrowa.
Niby zdrowa, ale co z tego, jak jej się żyć nie chce.
Ojej, rybka kaszle.
Nie wolno kaszleć w 2021 roku. A na pewno nie na drugim odcinku Daily, bo przed nami jeszcze dużo, dużo, dużo odcinków.
Jutro znowu musimy zawieźć ją do weterynarza.
A no tak, bo dzisiaj już autobusy nie jeżdżą. Ostatni był o 12, zaraz wojsko wychodzi na ulicę.
Zostawię wam samochód.
Nie, tatusiu, pojedziemy autobusem. To zabawne.
Co takiego zabawnego jest w jeżdżeniu autobusem? Baba, która do ciebie, że siedzisz na fotelu, jak masz młode nóżki i powinnaś stać, póki możesz? Czy może żul, który na końcu autobusu ledwo trzyma się na nogach i robi jakiegoś breakdance'a? A może ta dwójka gimnazjalistów, którzy słuchają na pełną Oliwki Brazil? Tam nie ma nic zabawnego. Tak samo jak w tym odcinku nie było nic zabawnego, ale to nie koniec dzisiejszego odcinka, tylko koniec pierwszego odcinka Świnki Peppy, przed nami jeszcze jeden. Czeka nas pokaz talentów. Czy może być coś lepszego niż Świnka Peppa i pokaz talentów? Może być jutrzejszy odcinek, ale to musicie przyjść jutro o 16. Dzisiaj jednak Świnka Peppa i pokaz talentów zapraszam.
Kolejny dzień w szkole dobiega końca.
Dzieci, jutro jest dzień talentu.
Co to jest talent?
Coś, czego ty nie posiadasz.
Talent to jest coś, co lubimy i bardzo dobrze robimy.
Nieprawda. To, co ty wytłumaczyłaś, to umiejętność. A talent to takie miasto w USA, w stanie Oregon, w hrabstwie Jackson, mające powierzchnię 3,44 km2 oraz liczbę ludności wynoszącą 6066.
<laughs> Lubię oglądać telewizję i bardzo dobrze to robię.
Zastanówcie się w domu, jaki talent posiadacie.
Moim talentem jest bezdotykowa kradzież. Wystarczy, że będę stał tutaj w miejscu i ładnie się uśmiechał i zaraz skradnę wasze serca. O ile już tego nie zrobiłem.
Ja mam talent do grania na gitarze.
O proszę, tak się składa, że też mam talent muzyczny i potrafię grać na harmonijce. I tak nikt nie zauważy, że to telefon, a dźwięk z harmonijki jest podstawiony, także...
Peppa i George szykują się do snu.
Nie mogę jeszcze iść spać. Nie wiem, co jest moim największym talentem.
Ja wiem, niesamowicie ludzi.
Myślę, że masz wiele talentów, Peppo.
Tak, też tak myślę. Ładnie śpiewam. Witaj, witaj, gwiazdko ma. Dobrze tańczę.
Też
Bardzo trudno wybrać, który jest najlepszy, gdy ma się tak wiele różnych talentów.
Nie martw się, jutro rano zdecydujesz.
Boże, jaki świat byłby piękny, gdyby rodzice w taki sposób podchodzili do prac domowych. Mamo, nie mogę spać! Mam na jutro dużo z matematyki, muszę obliczyć całki. Nie martw się, idź spać, jutro od kogoś przepiszesz.
Nadszedł dzień talentów.
Moje talenty to skakanie, śpiewanie i taniec. Sprawdziłam to wczoraj wieczorem.
W nocy. Nie wieczorem, tylko w nocy. Była 3:00 w nocy, a ty mi pobudziłaś wszystkich sąsiadów.
Ja sprawdziłam, że mój talent to oglądanie telewizji. To wcale nie jest talent.
Jest! I to na pewno lepszy niż twoje tańczenie.
Kto pierwszy pokaże nam, jaki ma talent? Dany pies?
Gram na bębenku.
Ty napierasz ten bęben, nie na nim grasz. Ja też tak potrafię. Może nie na bębenku, ale patrz to.
Pedro Kucyk, jaki ty masz talent?
Sztuczki magiczne.
Sztuczki magiczne sprawię, że mój stary zniknie i pojawi się dopiero za 10 lat.
<clears throat> Oto szklanka pełna wody.
Wiesz, co to znaczy szklanka pełna wody? To jest szklanka pełna wody. A to nie jest szklanka pełna wody.
To jest najprawdziwsza woda.
O, woda! U nich takich rzeczy nie ma. Widzowie, jeden like to jedna szklanka wody wysłana do Peppy.
Teraz sprawię, że calutka woda ze szklanki zniknie. Proszę zamknąć oczy. Otwórzcie oczy.
O!
Teraz widzowie sprawię, że zasubskrybujecie mój kanał. Zamknijcie oczy. Daj subika, no daj subika. I co? Zadziałało? Dajcie znać w komentarzu, czy zadziałało. U mnie działa, u mnie działa.
O, woda zniknęła.
Dziękuję.
Co k***a krzyczysz? Siedź na dupie i czekaj na swoją kolej.
A jaki ty masz talent, Rebeko?
Umiem wydawać różne dźwięki.
Ja też umiem. Ale łatwy ten dzień talentów.
Najlepiej mi to wychodzi, jeśli stoję na palcach.
A mi najlepiej wychodzi, jak coś zaszkodzi na żołądku.
Candy, jaki ty masz talent? Skakanie!
Ja chciałam pokazać skakanie. To nic, został jeszcze taniec i śpiew. Mój talent to śpiewanie.
No to został ci już tylko taniec?
Witaj, witaj, gwiazdko ma.
Aż się prawie oczy wywaliło z orbit. Tak się spięła przy tym śpiewaniu.
Został mi już tylko taniec.
Teraz Suzy, jaki jest twój talent?
Taniec, taniec!
I to się nazywa wspaniała przyjaciółka.
Nie, to mój talent!
Ojej, taniec to ostatni z talentów Peppy.
W sumie wychodzi jej to lepiej niż Pepie. A nie chcę nic mówić, ona rzuciła tym tańcem całkowicie randomowo, bo nauczycielka nie pozwoliła jej, żeby jej talentem było oglądanie telewizji. Nie rozumiem zresztą czemu.
Kto nam został? Peppa.
Chciałam pokazać skakanie, śpiew lub taniec, ale to wszystko już było.
Można mieć talent do różnych rzeczy.
No co ty nie powiesz, Mądralińska? Ta nauczycielka to chyba najmądrzejsza na świecie. Ja całe życie myślałem, że talent to można mieć tylko do śpiewania, bo co włączałem telewizję i leciał jakieś Mam Talent czy coś takiego, to zawsze wygrywały śpiewaki. Żadnych innych talentów, zero, zero, tylko tu śpiewają, tam śpiewają, tam nawet.
Ale oglądanie telewizji się nie liczy. Pomyśl proszę, co najbardziej lubisz robić.
Już wiem! Zaraz wam pokażę, co najlepiej umiem robić.
Puh, mam nadzieję, że nie wróci z bronią.
Ciekawe, jaki talent zaprezentuje Peppa.
Mój największy i najbardziej ulubiony talent, który zaraz wam zaprezentuję, to oczywiście skoki w kałuży z błotkiem! <laughs>
Jeżeli oglądania telewizji nie można było zaliczyć jako talentu, to jakim cudem to można zaliczyć jako talent?
Peppa uwielbia skoki w kałuży z błotkiem. Wszyscy lubią skoki w kałuży z błotkiem.
Nie wszyscy, ja nie lubię skakać po błocie, nie lubię też Peppy, ale lubię moich widzów i lubię sprawiać im radość. Mam nadzieję, że dzisiejszy film i wczorajszy, i jutrzejszy, i wszystkie kolejne 22 filmy sprawią wam tą radość. Drugi dzień za nami, a najgorsze jest to, że to jest dopiero drugi dzień, a już nie jest łatwo. No ale cóż poradzić, widzowie, dla was wszystko. Także zapraszam was oczywiście już jutro o godzinie 16 na ten kanał, na kolejny film z naszego YouTube'owego kalendarza adwentowego. Przypominam i będę wam to przypominał, że odcinki pojawiają się codziennie o godzinie 16, więc ustawcie budziki. Ale pamiętajcie też o ocenie każdego filmu, między innymi też tego, zostawcie łapeczkę, komentarz, subika i wpadajcie też do opisu, gdzie znajdziecie inne moje socjale, takie jak Instagram, Discord czy Twitter. Ja wam dziękuję bardzo za dzisiaj i zapraszam już jutro. Trzymajcie się i nie puszczajcie. Na razie i po!
Lulaj Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko.
Wow.
Lulaj Jezuniu.